Czcigodny księże proboszczu, drodzy bracia kapłani, siostry i bracia, to dla mnie ogromna radość, że mogę dzisiaj z wami celebrować tę Eucharystię, która jest równocześnie naszym udziałem w tych łaskach, których Bóg pragnie nam udzielić w roku jubileuszowym. Nie ukrywam, że jest to dla mnie też powód do pewnych wspomnień, ponieważ Kościół, który jest moim kościołem, w którym zostałem ochrzczony, przyjąłem wszystkie sakramenty, odprawiłem moją mszę świętą, jak pierwszą moją mszę świętą, a potem posługiwałem do czasu mojego powołania na misję, jako misję w Kościele Gliwickim, jest kościołem mariackim. A więc czuję się bardzo, bardzo swojsko. Ten toruński kościół mariacki jest również starym, pięknym, gotyckim kościołem. A więc podwójna radość. Radość przeżycia spotkania. Spotkania ze wspomnieniami, ale z rzeczywistością, która jest nieustannie budowana przez Boga, który jest reżyserem tego naszego życia, który pisze scenariusze naszego życia i prowadzi nas poprzez spotkanie z ludźmi, którzy są naszą duchową rodziną, z tego kościoła rodzinnego, tu do bytomskiego kościoła Najświętszej Marii Panny, gdzie spotykam was, drodzy siostry i bracia, którzy jesteście teraz moją duchową rodziną. Wsłuchujemy się dzisiaj w słowo, które Chrystus pragnie do nas skierować. Ono jest zawsze słowem żywym, dotykającym najgłębszych strun naszego doświadczenia ludzkiego. Przyjrzyjmy się temu, co Chrystus chce do nas powiedzieć. Ewangelia piękna, prosta, surowa i głęboka, właśnie w tej prostocie przekazu. Jak mówi ewangelista Łukasz, Jezus schodzi na równinę. Towarzyszą mu jego apostołowie, ale wokół jest cała rzesza jego uczniów i ogromne mnóstwo ludzi, którzy garną się do niego, bo potrzebują jego pomocy. Ta równina, na którą przychodzi Jezus, to symbol naszego życia ludzkiego, naszej codzienności, naszego bycia tu i teraz, w naszych relacjach z innymi ludźmi, ale także w naszym doświadczeniu tego, co jest naszą radością, bólem, doświadczeniem cierpienia, ograniczeń, nadzieją i oczekiwaniem. Jezus przychodzi na równinę.
Schodzi z wysokości. Schodzi On jako Syn Boży, aby pozwolić się otoczyć tej naszej ludzkiej codzienności. Co więcej, On, Syn Boży, stał się człowiekiem. I ta codzienność we wszystkich jej wymiarach, także w tym wymiarze ludzkiego doświadczenia cierpienia, lęku przed śmiercią, bólu, jest rzeczywistością, której stał się uczestnikiem. Przychodzi na naszą równinę życia, aby nas poprowadzić ku wyżynom doskonałości, pełni życia, świętości, a w końcu zjednoczenia z samym Bogiem. To dzisiejsze słowo, które Chrystus kieruje do nas, ma swój punkt odniesienia w drugim czytaniu. W słowach mówiących o tajemnicy zmartwychwstania. Ten Chrystus, który przyszedł na równinę ludzkiego życia, który stał się jednym z nas, stał się człowiekiem, jest tym, który prowadzi nas jako jeden z nas przez doświadczenie cierpienia, bólu, lęku, zawierzenia, ufności i oddania Bogu przez śmierć do zmartwychwstania. I to jest źródło nadziei. I to jest ostateczny cel naszego pielgrzymowania. To jest ten cel, który dzisiaj Chrystus na równinie ludzkiego życia wskazuje nam jako miejsce, ku któremu mamy dojść, które jest naszym przeznaczeniem, które jest równocześnie naszą nadzieją, jest tym, co nadaje sens naszemu ludzkiemu doświadczeniu. Bo jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, jak mówi apostoł, to próżna jest nasza wiara. To nie potrafimy znaleźć ani sensu, ani motywu w tym, co tak bardzo wpisane jest w doświadczenie ludzkiego losu, jak choroba, jak cierpienie, jak ból, jak śmierć. Ale Chrystus zmartwychwstał. I to jest nasza nadzieja. I to jest światło, w którym możemy odczytać, moi drodzy, dzisiaj to przesłanie, które Chrystus pragnie skierować do naszych serc, w którym pragnie poderwać nas z naszej równiny codzienności, rutyny, przyzwyczajenia do wielkich lotów, do świętości.
Piękne i bogate jest to dzisiejsze słowo. Także pierwsze czytanie z księgi proroka Jeremiasza pozwala nam odczytać słowa Ewangelii we właściwym świetle. Dzisiaj myślę, że ta Ewangelia mówi nam przede wszystkim tym przesłaniem o błogosławieństwie tych, którzy teraz płaczą, albowiem śmiać się będą. Tych, którzy cierpią, będą pocieszeni. Prorok Jeremiasz pokazuje nam drogę, którą musimy przebyć w zapowiedzi Starego Testamentu, aby zrozumieć ostateczny cel cierpienia. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku, który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest podobny do dzikiego krzewu na stepie, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Dzisiaj, moi drodzy, Chrystus zstępuje na równinę naszego życia i zachęca nas, abyśmy podnieśli wzrok ku wyżynom. Abyśmy podnieśli wzrok tam, gdzie On sam nas pragnie prowadzić i wskazuje drogę, którą mamy pójść. Dzisiaj, kiedy podnosimy wzrok ku wyżynom, spotykamy Chrystusa ukrzyżowanego. Tego, który wziął na siebie nasze ludzkie ciało, przyjął nasze ciało, przyjął nasz ludzki los i towarzyszył nam przez krzyż do zmartwychwstania. Dziś jesteśmy jak ten człowiek, który nie pokłada ufności w ciele, bo przychodzimy w naszej słabości, w naszym cielesnym ograniczeniu, słabości i w chorobie. Przychodzimy i nie odwracamy naszego serca od Boga, ale wpatrujemy się w oblicze tego, który pozwolił, aby na krzyżu jego serce zostało otwarte, aby z tego serca wypłynęły strumienie wody żywej, wody dającej życie. Aby to otwarte serce, na które patrzymy, które stawia dzisiaj przed nami, od którego nie chcemy odwrócić wzroku, aby to otwarte serce było dla nas źródłem nieustannego pocieszenia, nadziei, a także lekcją prawdziwej miłości. Dzisiaj wpatrzeni w oblicze Boga, z naszym wzrokiem utkwionym w otwartym sercu Jezusa, chcemy być tymi, którzy potrafią dostrzec także tam, gdzie po ludzku jest ciemność, niepewność, lęk i trwoga, przychodzące szczęście. To chrześcijański paradoks. Ale to właśnie ta solidarność Jezusa, to Jego zejście na dolinę ludzkiego życia, na równinę naszej codzienności, to przyjęcie Jego ciała, ta Jego solidarność sprawiła, że człowiek wpatrzony w serce Boga, który nie odwraca swego oblicza od oblicza Jezusa ukrzyżowanego, także w cierpieniu, dostrzega źródło pociechy i szczęścia, bo jest ono naszym udziałem w tajemnicy odkupienia, w tajemnicy zbawienia człowieka. Jezus, który przyszedł na świat i przyjął nasze ludzkie doświadczenie aż do śmierci, nie tylko przez swoje cierpienie nas odkupił, ale odkupił także samo cierpienie, czyniąc je narzędziem naszego udziału w dziele zbawienia całego świata. I to jest nadzieja, która płynie z przesłania Krzyża Chrystusowego. To jest nadzieja, którą odczytujemy w świetle zmartwychwstania, ku któremu jesteśmy powołani. Dzisiaj, drodzy siostry i bracia, pozwólmy Chrystusowi otrzeć nasze łzy. Pozwólmy, aby w nasze rany wlał olej nadziei, pociechy i umocnienia. Za chwilę przystąpimy do sakramentu namaszczenia chorych. Jest to sakrament, który w szczególny sposób czyni nas uczestnikami cierpień Chrystusa. Zostaniemy namaszczeni, tak jak On, Mesjasz, został namaszczony jako ofiara na ołtarzu miłości Bożej. Zostaniemy namaszczeni olejem chorych, aby uczestniczyć w tym cierpieniu i zbawczej misji Chrystusa. Krzyż Chrystusa jest znakiem miłości Boga do człowieka. Do końca nas umiłował. I to właśnie ten znak miłości Boga do człowieka w krzyżu sprawia, że możemy także przez nasz krzyż uczestniczyć w dziele Bożej miłości, miłować mocą, która odnawia, odradza i uczestniczy w dziele odkupienia całego świata. Przyjmijmy więc z wiarą to namaszczenie jako pocałunek Boga, jako przylgnięcie do otwartego serca Jezusa, który nas miłuje, jako wpatrzenie się w Jego oblicze, które jest obliczem pociechy i nadziei. Amen.